Pan z wami, z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Jezus przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona dwunastu apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej, potem Jakub, syn Zebedeusza i brat jego Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Gorliwy, Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, blisko już jest Królestwo Niebieskie. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Chrystus powołuje apostołów, wysyła ich, ale głównie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Tak my mamy na pierwszym miejscu pamiętać o naszej ojczyźnie. Wchodźmy na portal prawy kropka p l. Życzę miłego, pogodnego dnia.